Dzień dobry, witam serdecznie z Gdańska. Znajdujemy się na Starym Mieście. Dzisiejszym moim gościem jest kobieta, którą zna już cała Polska, a wkrótce pozna i cały świat. Zobaczcie, o kim mowa i poznajcie tą osobę od prywatnej strony. Cześć!
Cześć!
Klaudia, miło mi Cię poznać.
Sylwia, mi również.
Sylwia, to w takim razie zapraszam Cię, niech widzowie poznają Cię od prywatnej strony.
Dobra. Jestem podekscytowana. <laughs>
Sylwio, bardzo miło mi Cię poznać. Jesteśmy właśnie w Gdańsku, na Starym Mieście. Słuchaj, tak naprawdę skąd się zaczęła Twoja przygoda właśnie z Gdańskiem, z tym miastem? Czy od początku wiedziałaś, że będziesz przyszłość wiązać właśnie tutaj, z Trójmiastem?
W ogóle bardzo Ci dziękuję za zaproszenie, jest mi mega miło.
Nie ma za co, to nam jest miło Ciebie gościć.
Wiesz co, ja ogólnie zawsze marzyłam o Trójmieście, zawsze chciałam mieszkać nad morzem, zawsze gdzieś tam Gdańsk był w moim sercu. No i tak moje życie się potoczyło, że od razu po zdaniu matury przeprowadziłam się do Trójmiasta, wynajęłam mieszkanie bardzo blisko uczelni, no i tak jestem tutaj do dzisiaj w zasadzie.
Sylwio, modeling jest tak naprawdę Twoją nieodłączną rzeczą w życiu, prawda?
Tak, w zasadzie to modeling stał się moim głównym zajęciem w życiu oprócz uczelni. Jest moją podstawową pracą. Ja jako modelka pracuję tak naprawdę na swój rachunek zaczęłam pracować od 18 roku życia, ale gdzieś tam w modelingu siedziałam od 16, więc bardzo długo. No i to się stało taką trochę częścią mnie. Poznałam tyle osób, tyle ludzi przez ten cały czas, kiedy pracuję. Bardzo się rozwinęłam, ja widzę, jak ja się zmieniam i to nie jest tylko modeling, że robimy zdjęcia, to są też pokazy, to są występowania w teledyskach, to są filmy nawet. Także przez ten okres czasu ja już na swoim koncie mam trochę tego doświadczenia, ale cały czas się rozwijam i gdzieś tam wiem, że jak na starość będę wracała do tych zdjęć, do tych wspomnień, to na pewno będę to pamiętała jako taki najlepszy czas w moim życiu.
No właśnie, wspominając o filmach, ty chyba zagrałaś jakiś epizod w Dziewczynach z Dubaju, prawda? <laughs> Ja pamiętam, że była taka scena, gdzie jesteś ty, idziesz z innymi dziewczynami. I jest taka scena chyba nawet na początku filmu.
Tak, rzeczywiście ja miałam swój epizod w tym filmie. To było gdzieś tam moje marzenie do zrealizowania na takiej mojej własnej liście, także mogę je uznać za odhaczone. <laughs>
A jakie są jeszcze takie twoje marzenia dalsze? Taka lista, co zrobi Sylwia przed śmiercią? <laughs>
To znaczy ja swoje marzenia dzielę na marzenia możliwe do zrealizowania i takie, które gdzieś tam pozostają tylko w sferze w sferze mojej głowy i wyobraźni. Ja bardzo marzyłam o tym, żeby polecieć na konkurs międzynarodowy. To gdzieś tam od dziecka też siedziało w moim serduszku. No i teraz też to marzenie spełniam. Także jestem mega szczęśliwa, bardzo podekscytowana. No i ten czas tego już się coraz bardziej zbliża.
No właśnie, bo to będzie w grudniu. Gala będzie w grudniu, tak?
Tak, gala będzie w grudniu w Japonii, w Tokio.
W Japonii, w Tokio. To słuchaj, to ja życzę Ci, żebyś zrobiła międzynarodową karierę i tak będzie, bo jesteś bardzo charakterystyczną osobą, masz charakterystyczny wygląd, no i jesteś też piękną osobą, piękną dziewczyną z wartościami.
Kochana! <laughs>
<laughs> No ale tak jest, bo z tego co wiem, to Ty studiujesz prawo, prawda?
Tak, jestem studentką prawa. W zasadzie to już zmierzam do końca mojej przygody z tym kierunkiem. No i tak sobie żyję właśnie w Gdańsku, studiując, pracując.
No właśnie, Sylwia Stasińska kojarzy się z modelingiem, z prawem. Powiedz mi, jak Ty to łączyłaś, bo przecież studia prawnicze też pochłaniają dużo czasu, no i modeling też, bo to jest praca, sesje. Jak Ty to w ogóle potrafiłaś połączyć ze sobą?
<laughs> Właśnie ktoś kiedyś mi powiedział, że Sylwia, ty jesteś pełna sprzeczności i to chyba zdanie bardzo dobrze mnie opisuje, bo ja w swoim życiu już robiłam tyle różnych skrajnych rzeczy, które gdzieś tam ze sobą byłam w stanie połączyć. I wydaje mi się, że zawsze mi to gdzieś wychodziło na plus.
Jesteś z chłopakiem tak naprawdę, który też jest w modelingu. Czy wy się tam poznaliście?
Tak, rzeczywiście Robert działa w modelingu. My się poznaliśmy przez naszych wspólnych znajomych, którzy też są związani ze światem mody. U nas była taka historia, że jak ma się w swoim życiu taką osobę, o której się marzy, z którą bardzo chce się być, ale no z reguły to nam nie wychodzi, no bo to jest gdzieś tam tylko pozostaje w sferze marzeń. No to tak udało nam się połączyć i to marzenie wspólne spełnić. No i tak jesteśmy razem do dzisiaj, już ponad 2 lata.
Przed tobą tak naprawdę taki mega, czy mega wyzwanie w sumie, bo Miss International. Powiedz mi, jak ty do tego się w ogóle przygotowujesz i psychicznie, i ze wszystkimi sprawami związanymi właśnie z wyborami.
To było gdzieś tam zawsze moje marzenie, więc ja do tego podchodzę bardzo emocjonalnie. Moje przygotowania są podzielone na kilka etapów. Ja zaczęłam współpracę ze szkołą językową. Szlifuję ten angielski, żeby jak najlepiej się zaprezentować tam w Japonii. Zaczęłam uczyć się japońskiego nawet, tak, także chciałabym tam móc pojechać i po prostu przedstawić się i powiedzieć kilka zdań o sobie po japońsku, żeby oni też zobaczyli, że ja chętnie poznaję tą ich kulturę.
<laughs> Naprawdę?
To są przygotowania, jeżeli chodzi o stroje, o garderobę. Mam też cudowne projektantki, które odpowiadają za moje kostiumy, za strój narodowy, za suknię wieczorową, za suknię na Na takie wydarzenie, podczas którego są wręczane oficjalne szarfy, więc to jest bardzo dużo etapów.
A powiedz, jak będą wyglądały stroje kandydatki Miss International reprezentującą Polskę? Czy będą biało-czerwone barwy?
Moja garderoba jest bardzo złożona, bo na całe zgrupowanie musimy przygotować ponad 20 kreacji, ale takie główne stroje będą miały zachowany element polskości, a w zasadzie będą bardzo nawiązywały do symbolu Polski, ale nie będzie stricte barw narodowych. W tym roku z tego zrezygnowałyśmy, bo już sam element, który będę prezentowała, jest bardzo taki wyrazisty, także akurat tutaj kolory pozostaną bardziej stonowane. Ale w mojej garderobie, w mojej walizce również znajdą się barwy niebieskie, zielone, białe. Będzie bardzo dużo błysku, będą to stroje bardzo takie sceniczne, ale gdzieś tam z odrobiną skromności i żeby bardziej podkreślały moją urodę niż ją zasłaniały.
Co byś powiedziała 16-letniej Sylwii, która wkraczała do świata modelingu, po tych doświadczeniach, które już masz teraz i przez tą drogę, jaką przeszłaś?
Na pewno, żeby nigdy nie przestawała wierzyć w swoje możliwości i żeby szła do przodu, bo wszystko się jej spełni, o czym marzy, tylko po prostu na wszystko potrzeba czasu.
Sylwia, czy 10 lat temu wiedziałaś, że będziesz tutaj, gdzie jesteś, czy wszystkie twoje plany i marzenia były rozegrane w czasie i pojawiały się właśnie co roku jakieś nowe?
To znaczy ja bardzo konsekwentnie realizuję swój plan takimi małymi kroczkami, ale gdzieś tam na przestrzeni tych wszystkich lat po kolei spełniam wszystkie punkty z mojej listy. Tutaj nic nie wydarzyło się przypadkowo i ja wszystko, co osiągnęłam, wszystko, co mam, to tak naprawdę zawdzięczam tylko i wyłącznie ciężkiej pracy.
Sylwio, z racji tego, że jesteśmy na dworze i jest troszeczkę chłodno, chciałabym cię zaprosić na kawę i tam dokończymy naszą rozmowę. Co ty na to?
Super, to ja Was zabiorę w moje ulubione miejsce.
<laughs> Super.
Dobra. <laughs> Uuu, super. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Sylwio, jesteś modelką, ciężko ci znaleźć jest taki czas swój prywatny dla siebie, ale gdy już go znajdujesz, czy spędzasz z chęcią czas właśnie tutaj gdzieś na obrzeżach, znaczy w mieście, czy bardziej na obrzeżach, czy w swoim zaciszu domowym?
Wiesz co, to znaczy naprawdę tego czasu wolnego mam bardzo mało. Ja też jestem fatalna w organizacji, muszę to <laughs> przyznać. W ogóle nie potrafię zorganizować sobie czasu i nawet jeżeli mam czas wolny, to ja go tak przetracę na takie głupoty, naprawdę, no mówię Ci szczerze, że rzadko mi się udaje tak dobrze zaplanować swój dzień, żeby znaleźć tą chwilę, moment na przyjemności, ale jeżeli już mam wybierać, no to właśnie lubię sobie przyjść na kawkę, tak jak tutaj teraz jesteśmy, siedzimy, ale też bardzo lubię pójść z moim psem na spacer po plaży czy do lasu. Absolutnie nie jestem taką osobą, która gdzieś tam idzie w tłum, że muszę mieć bardzo dużo ludzi dookoła siebie.
Mhm.
To jest fajne na chwilę, ale cenię sobie taki święty spokój, prywatność, czas sama ze sobą.
A kwestia znajomych. Czy kiedy zostałaś modelką, no już taką dość znaną, nie pojawiło się ich więcej ze względu na korzyści?
Ja od lat mam stałą grupę przyjaciół, znajomych, na których mogę liczyć w każdej sytuacji, którzy bardzo mnie wspierają. Absolutnie nie ma tam ani grama zazdrości, zawiści. Są bardzo tacy szczerzy, kiedy wiedzą, że przeginam, że wygłupiam się albo że jeżeli coś nie jest dla mnie korzystne, to mi powiedzą to i ja bardzo sobie to w nich cenię i szanuję.
A powiedz mi, jak dbasz o samą siebie, o swoją figurę, o wygląd, ponieważ to jest od Was wymagane w Twoim zawodzie. I też pewnie ludzie, którzy widzą Cię, zadają sobie takie pytanie, jak ona to robi? Geny czy nie?
Moja figura to jest ogólnie zaskoczenie <laughs> nawet dla mnie, bo nigdy nie byłam osobą, która bardzo lubi wysiłek fizyczny. Ja gdzieś tam w liceum, w gimnazjum trenowałam lekkoatletykę, trenowałam bieganie i dzięki Bogu jest pamięć mięśniowa, <laughs> która gdzieś tam we mnie siedzi. Teraz no wiadomo, że staram się trzymać dietę, mam catering, który mi w tym pomaga. Nie jem, nigdy nie byłam też nauczona jedzenia późno albo jakichś niezdrowych rzeczy, tylko pilnuję sobie tego, piję bardzo dużo wody, ogromną ilość wody w zasadzie, ale nie mam takiego stricte planu w głowie, że o tej i o tej godzinie muszę skończyć jeść, o tej i o tej godzinie muszę zjeść to. Tylko tak staram się zachować zdrowy rozsądek, umiar w tym wszystkim, no i przede wszystkim dla mnie zdrowy człowiek to jest człowiek, który ma balans w głowie i trzyma tą zdrową głowę.
Sylwia, muszę Ci zadać to pytanie, bo nie byłabym w sumie chyba sobą. Po gali finałowej posypała się fala komentarzy, że widać po Twojej minie, że byłaś niezadowolona, że zła, że wygrała inna osoba. Jak Ty się do tego odniesiesz?
To jest trochę tak, że stojąc tam, miałam w głowie tyle emocji, tyle myśli, że naprawdę ostatnią rzeczą, nad którą panowałam, <laughs> była moja mina i nie byłam w stanie się już cały czas uśmiechać, bo kiedy stoisz na scenie przez tyle godzin, mi już naprawdę drżały policzki. Więc to gdzieś tam we mnie było. Czy ja byłam niezadowolona? Nie powiedziałabym, nie, ja cieszyłam się, że jest taki wynik, że wygrała moja przyjaciółka, że wygrała moja współlokatorka, z którą spędziłam naprawdę 2 tygodnie. My się cały czas wspierałyśmy. Nawet podczas ogłoszenia werdyktu ja byłam w takich emocjach, mówię: Ola, super, udało Ci się, złapałam Cię za rękę. Później wiem, że też nie wszyscy oglądali, ale kiedy doszło już do tego momentu zakończenia gali, ja ją przytuliłam i mówię: Ola, super, udało Ci się, kocham Cię. I wiem, że też osoby, które nas znały, wiedziały, że to naprawdę była prawdziwa relacja, że my się naprawdę wspierałyśmy i większość osób, która nas poznała, Powiedziała nam, że my wygrałyśmy tym, że my byłyśmy cały czas razem i że my się cały czas wspierałyśmy, więc absolutnie nie uważam, że moja mina była, czy wskazywała na to, że jestem niezadowolona. <laughs>
Sylwia, a jak się w ogóle odniesiesz do tego, jak się z tym czujesz, że podpisują cię zawsze pierwsza wicemiss Polski, dziewczyna Roberta? Czy to jest komfortowe dla ciebie?
Jestem świadoma, że media rządzą się swoimi prawami i takie rzeczy dobrze się klikają. Ludzie chcą tego. Ja będę pracowała cały czas na swoje nazwisko, na to, kim jestem i wierzę, że za kilka lat pojawi się Sylwia Stasińska. <laughs>
<laughs> Właśnie ja Ci tego, Sylwia, życzę, żeby była Sylwia Stasińska. U nas na pewno się pojawi. I z tego miejsca chciałabym Ci serdecznie podziękować za to, że się spotkałaś z nami i pokazałaś siebie, a jaka jesteś naprawdę, nie jako modelka i miss, tylko po prostu taka Sylwia prywatnie, żyjąca na co dzień. Ja bym jeszcze chciała Cię poprosić, Sylwia, abyś powiedziała naszym czytelnikom i widzom Dziennika Bałtyckiego kilka słów odnośnie tego, jak wierzyć w siebie i spełniać swoje marzenia.
Ja naprawdę chciałabym Wam przede wszystkim bardzo podziękować za spotkanie. Cieszę się, że mieliśmy możliwość spędzić kilka godzin na rozmowie. Za półtora miesiąca wylatuję do Japonii na jeden z największych konkursów piękności na świecie i będę reprezentowała nasz piękny kraj. To było moje marzenie, które gdzieś tam konsekwentnie realizowałam i teraz będę miała możliwość spełnienia go. Was bardzo serdecznie chciałabym zachęcić do tego, żebyście nigdy nie przestali w siebie wierzyć i żebyście realizowali swoje plany i cele.